Tu Pepcio Naplet. Dzisiaj finalnie PepcioLand 3. I dzisiaj zbudujemy sobie dom. Mój dom będzie trzypiętrowy, co nie? Dlatego dajcie łapkę w górę, subskrypcję i po prostu, bo warto, co nie? Warto, no po prostu, bo na 100 subskrypcji po prostu startuję na wybory prezydenckie 2050. Ja, Pepcio Naplet, jako własna osoba, co nie? I myślę, że możemy zacząć budować. A do tego będzie nam potrzebne niedużo rzeczy. Ja mam mało FPS. Coś się znowu zepsuło. Ale no to jest nieważne, po prostu będziemy potrzebować różowych rzeczy. Takich jak wiśniowy pień, namorzynowe deski, takie oto drzwi będziemy potrzebować i do podłogi takie coś, bladodębowe deski. Więc zacznijmy sobie budować po prostu. I tutaj będzie cyk. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To będzie na 12, co nie? 12 kratek oddalone. Więc pozwólcie sobie, że zrobię całą konstrukcję tutaj tego domu. A, no i zapomniałem wam powiedzieć, że w jednej z poprzednich prób nagrania filmiku na Pepcio Naplet z Pepcio Lab budowałem taką dużą flagę Izraela, przy której bardzo laguje. Ale podejdźmy tam. I tutaj jest klatka z lawą. I tutaj były villagerzy. Ja w ogóle nie wiem, czemu ich nie ma. Ale byli. I nazywali się właśnie Żydzi. Ale zniknęli i ich po prostu nie ma. Okej. Mamy już całą jakby podstawę. Jak to się nazywało? Fundamenty. Mamy już fundamenty naszego domu, więc teraz może zajmijmy się ścianami. I tak, drzwi będą tu. Co nie? Będą tu drzwi. Będą też okna. Wiem, niemożliwe, że okna są, ale no są. Stać mnie.
I cyk. Tak będą to wyglądać okna. Tu będzie to wyglądać mniej więcej tak. Po tych dwóch stronach to <clears throat> tak będzie wyglądać po prostu. No i po prostu weźmy się za robotę. Dziękuję za uwagę. Idę budować. Widzimy się za pół sekundy. Dobra, mamy gotowe ściany, co nie? I tak to mniej więcej wygląda teraz. Tu na górze będzie jak coś basen, nie? I będzie po prostu wyśmienicie, wyśmienicie będzie. I teraz zajmijmy się wstawianiem szyb, co nie? Oczywiście różowe, bo jakie inne mogłyby być szyby u Pepcio Naplet? No właśnie. Zastanówcie się dobrze, jakie ja mógłbym mieć szyby. Patrzcie tylko na to, jakie to piękne. Okej, jak możecie zauważyć, mamy gotowe szyby różowe. No bo jakie inne mogłyby być, co nie? U Pepcio Napleta. Teraz zajmijmy się wstawianiem drzwi. Okej, skończone. No to teraz może zróbmy podłogę. Ale żeby podłoga się pojawiła, musicie zostawić łapkę w górę. Ok? Ok? Dobra. Zostawiliście? To 3, 2, 1. O mój Boże! O mój Boże! Nawet schody się pojawiły! Patrzcie! Taka ładna podłoga, że się nawet schody tu pojawiły. O mój Boże! Jeszcze tylko chyba wystarczy zrobić dach. Co nie? Dach? Ja już to wymyślę z czego. Wow, patrzcie, jaki super basen! Normalnie szklany dach, widok na basen. Niemożliwe. Co tu się stało? Ale jeszcze zmienimy to, żeby to tak brzydko nie wyglądało.
Na bladodębowe deski. I teraz już w ogóle jest piękny basen. No to tyle. Oj, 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 oj. To tyle w tym filmie z Pepciolandu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie lajka, subskrypcję, wszystko tam dajcie. Napiszcie w komentarzu, co następnego zbudować na Pepcioland. I pamiętajcie jeszcze o piosence Trzecia Wojna Światowa, bo jeśli się nie mylę, to ona już jest na Spotify. No jednak wybaczcie mi, bo tu jest błąd po stronie dystrybucji. Coś się tam zgrzmociło, że tak powiem, i nie chcą mi jakby... No coś się zepsuło i to się nie daje na Spotify. Jeśli to będzie na Spotify'u, to wam dam znać. Jeśli nie, to też wam dam znać. No to do widzenia!